Witam w mojej windzie. Z tej strony Gradzik, zapraszam na kolejny odcinek serii Giercowanie Max Payne'a. W ostatnim odcinku nie bez problemów udało nam się zabić braci Finito. W tym odcinku dalej zagłębimy się w złe, podłe miejsca w Ameryce, więc zapraszam.
Działania, czy śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Kurczę, znowu będziemy oglądać jakieś telewizory.
Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy.
Znowu te TVN i takie inne dziadostwa diabelskie.
Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już 3 dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
Gdyby nie ten śnieg, gdyby nie ta pogoda taka mroczna, nie wiem, czy tak udałoby się zachować taki ponury klimat, taki ciężki klimat. Więc naprawdę to wszystko w tej grze robi niesamowite uczucie i wrażenie. Mimo że ta gra jest z 2001 roku. Dobra, wbijamy się na pewnej kurwie. Okej, ale poszedł. Czy zginął? Nie, nie zginąłem. Okej, ale kurde, nie mam żyć w ogóle. I teraz jak młody Bóg skakał sobie na jednej nóżce. Kurde, wypadałoby zdobyć jakieś lekarstwo, bo naprawdę jest ciężko. Rozbijemy kilka skrzyneczek. Ach, te jego piękne kocie ruchy, a się rusza. Pierwszy w tańcu. Niestety nie ma żadnych lekarstw, niestety, niestety. Musimy się obyć bez prochów. Dobra, zapiszę sobie lepiej, żeby nie było przypału. I jeszcze raz na pełnej kurwie.
Co do diabła.
Aj, nie trafiłem. Aj, gość co mnie dorwał w ogóle. Ale mam farta, że jeszcze żyje. I na jednej nóżce, raz, dwa, raz, dwa.
Dowód rzeczowy numer 1. Gazeta.
Wezmę kij baseballowy i już możemy lecieć na jakąś stawkę i jeb, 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 jeb.
Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia.
Wszystkich załatwi, nie?
Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
Chyba kogoś trafił kapitan Pałkarz. Czy tego, on chyba... A nie, to ten ziomek ode mnie? Ja go zabiłem? Nie. Nie wiem. Aha, tu byłem, okej.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu ich akcja jest zawsze umieszczona w Los Angeles albo w Meksyku?
Okay. O tym nie wie.
Przecież wampiry nie lubią słońca. Gdyby były...
Giń, szmato! Nie! Aj. Szmata w różowym kubraczku. Na szczęście nie dostałem żadnej kulki, bo... Jedna kulka! I jestem martwy. Dobra, zapiszemy sobie szybkie zapisywanie. Jest, brawo Max, dobrze zapisujesz. Nie wiem, czy tak można... A, użyję sobie jeszcze lekarstwa, brawo.
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył.
O, coś czuję, że tam ich jest więcej.
Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Łzy zielono piranią?
Zielone dolarki.
Amen.
Dobra. Spróbujemy ich spalić, jak tam są coś. O.
Brać go!
Dobra, żółwiu. Ładnie, dwóch mi się udało spalić. A!
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami.
Ale gdyby się... No i kluczyk, ale wielki kluczyk, ale wezmę go chyba. Brawo. Co tu jest? Ale hajs, biorę ją i już nie muszę nic zrobić.
To była brudna forsa.
No życie.
Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria.
Marihuanę? Na co to komu? Kurde. O, jest koktajl Mołotowa. No ale słabo, słabo wyposażenie w tych szafach, no nie wiem. Nic tu nie ma, ale jest lekarstwo. Okej, to użyjemy. I lecimy do baru. Do restauracji nie. Max, nie będziesz nic jadł. Sorry. No jeszcze lekarstwo, brawo. Dobra, zapiszę. No niepotrzebnie chyba nie wychodzę w ogóle, jak można wystarczy F5. Jest, gra zapisana, brawo. Tutaj coś czuję, że będzie ich więcej. Aha, dobra, jest animacja.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu. Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
O, Rico, jesteś niegrzeczny.
O, Rico. A co ta pani mu robi?
Oj, jest, prawda.
Co ta pani mu robi? Ja nie wiem.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
O, Rico Muerte nie wie, kto to jest Max?
Muerte sięgnął po broń.
Wow, uciekamy. A tam jest pani, którą muszę zabić? Niemożliwe. Ja nie chcę. No ale dobra, jak trzeba, to trzeba. Dobra, nie, jedna kula nie trafiła. Do piachu, pedały. Co on taki wytrzymały? Jeszcze ta pani. Przepraszam, nie, kobiet nie zabijam. W ogóle do kobiet nie strzelam, no ale... Życie nie oszukasz. Nic tu nie ma. Idziemy się obsłużyć za barem. No dobra, nie. Nie idziemy jednak. Nie, pewnie tego Rico Muerte też będziemy musieli zabić. Ciekawe gdzie będzie. O kurde, gość bez spodni. Rico Muerte bez spodni. Nie wygląda to dobrze. Gość ma Ingrama i kozak myśli, że łatwo. Dobra, nie żyje. Jeden nie żyje, drugi też? Chyba tak, obaj nie żyją, okej. Szybka akcja to była. Nie wiem, chyba że nic nie zrobić teraz. Piszemy sobie.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
To miło, miło, nie powiem. Jak coś przynajmniej takiego jest sprawne.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Szefie Gogniti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Ale wkurzony szef.
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Max Payne! Maksymalny ból. Dobrze, że Max ma czym ten ból koić, przynajmniej ma tabletki, a nasi koledzy, no niestety nie mają. Ale leżą sobie, więc nie będziemy im przeszkadzać.
Idziemy do toalety, bo Max Payne też potrzebuje trochę intymności. Nie da się go ukryć w ogóle.
Co to
Goście tu hazard uprawiają, tacy niedobrzy są. Spróbuję coś wygrać, może się uda. Pierdol się. Nic mi się nie udało wygrać. Wow. Jestem krupierem, zapraszam. Kto jest chętny? Żaden? To idę. Dobra, lepiej zapiszę, bo tu może być niebezpiecznie. Oj Boże, jak jest taka muzyka, to wie, że coś się dzieje. Oj, oj, oj. Także czuł, że coś się wydarzy. No nie no. Gdzie tu się schować? Dwóch leży, jeszcze dwóch. Albo jeden, jeden, jeden. Nie no dobra, szkoda mi koktajlu Mołotowa. Dwóch. Jakim cudem dwóch? Czemu dwóch, a nie jeden? Fajna muzyka, fajna, nie powiem. Od razu kurczę adrenalina. Język mi się plącze, adrenalina wzrasta. Dobra, od teraz chyba powinno się otworzyć tam. Powinny się otworzyć te drzwi, więc lecimy na Szczecin. O, Max!